Dzień dobry. Mamy jeszcze październikową złotą polską jesień. I ogród wygląda jeszcze fantastycznie, ale zapowiadane są już przymrozki. Dlatego chciałam Wam pokazać dzisiaj rośliny, które kwitną u mnie od wczesnej wiosny do późnej jesieni, czyli właśnie do takiego pierwszego mrozu. Miłego oglądania.
Werbena patagońska kwitnie pięknie i długo, ale początek mojej przygody z werbeną do łatwych nie należał. Nie wiedziałam, że roślina ta wschodzi dopiero w maju. Wiosną po pierwszym sezonie od posadzenia jej na rabacie, w czasie kiedy już wszystkie niezapominajki dawno przekwitły, werbeny nie widziałam. No więc pomyślałam sobie, że przemarzła. A ponieważ jestem niecierpliwa, więc wykopałam i usunęłam jej korzenie, przekopując dokładnie miejsce, gdzie rosła. Oczywiście było to całkiem niepotrzebne, bo werbena patagońska pochodzi z Ameryki Południowej i potrzebuje dużo więcej ciepła, by zaczęła swoją wegetację. W tym roku i czekałam już cierpliwie na młode siewki i jak widzicie, kwitnie do dzisiaj. W naszych warunkach klimatycznych zadomowiła się fantastycznie i rozsiewa sama, i to w dużych ilościach, jeśli zostawi się jej kwiaty tak długo, jak jest to możliwe. Zbyt szybko ścięte pędy niestety nie wydadzą nasion, a więc potrzebna jest szczególna cierpliwość, by nasiona mogły się pojawić i wysiać same do gruntu. Kiedy zaczynają pojawiać się nasiona, to można je pozbierać i wiosną wysiać bezpośrednio do gruntu, albo też można skorzystać z metody winter sowing, czyli wysiewać nasiona w styczniu lub lutym do naczyń lub folii. Ale moim zdaniem jest to całkowicie niepotrzebne, ponieważ roślina najlepiej wie, kiedy i gdzie się wysiać, by zachować gatunek. A wiosną z pewnością pojawi się na rabacie. Dlatego wybrałam dla niej stałe miejsce w moim ogrodzie, w którym może wysiewać się na własnych zasadach. I tegoroczna wiosna pokazała mi, że jest to świetny pomysł. Pokazało się tak dużo siewek, że byłam w głębokim szoku, więc sporą część pousuwałam, ale też zostawiłam całkiem dużo.
Teraz czekam już nie tylko na pierwszą zimną noc, ale jeszcze kilka następnych, by w tym czasie werbena wysiała się i zostawiła kolejne pokolenie na rabacie. Jeśli więc masz pierwszy raz u siebie werbenę, to nie sprzątaj tego miejsca do wiosny. Ja tak właśnie zrobię. Zostawię wszystko tak jak jest i niech natura robi wszystko po swojemu w tym miejscu. Nie musi przecież być ładnie, bo w tym czasie zachodzą procesy rozkładu i dopiero wiosną zdecyduje się, ile siewek ma zostać, by nie było ich ani za dużo, ani za mało, ponieważ każda sadzonka bujnie się krzewi i ma kilka kwiatów na jednym pędzie, które w większej grupie wyglądają fantastycznie, tak jakby rosły na dzikiej łące, a mnie się to bardzo podoba. Werbena ma piękny fioletowy kolor, który przepięknie wygląda z wieloma roślinami, dlatego warto ją mieć u siebie. Niestety nie pachnie, ale przyciąga owady i tworzy wysoką, piękną chmurę przez cały sezon. Rtest himalajski posadziłam z podobnego powodu. Jest tutaj masa owadów przez całe lato, a rabata pełna różowego koloru. Pierwsze cztery małe sadzonki tak się rozkrzewiły, że teraz to miejsce wygląda, jakby tu było ich znacznie więcej. Na przykład jeżówek musiałabym posadzić w tym miejscu ponad dziesięć, by zagęściły rabatę w podobny sposób. A z moich pierwszych czterech sadzonek w tym roku wiosną zrobiłam osiem. Jednak w kolejnym tego już nie zamierzam robić, ponieważ ilość pędów mogę zmniejszyć, jeśli tylko będą wychodziły poza brzeg tej rabaty. Jeśli kilka pędów usunę, to nic złego się nie stanie, szybko pokażą się nowe, więc gęstość mogę regulować, a nie wpłynie to na ilość kwiatów, których jest tutaj bardzo, bardzo dużo. Te kwiaty pokazują się zwykle w lipcu, ale klimat się zmienia i w tym roku pod koniec czerwca widziałam pierwsze kwiaty. Z czasem ich przybywało i tak zrobił się taki piękny różowy gąszcz, który być może przetrzyma pierwszą zimną noc, ale kolejnym się niestety już podda całkowicie. Pędów nie usunę aż do wiosny. Będą naturalną ochroną dla swoich korzeni, ale też osłonią większą część tej rabaty. Starca uwielbiam, bo ma ciekawe i efektowne liście w kształcie łosich rogów. Od razu posadziłam dwanaście sadzonek na brzegu rabaty, którą zrobiłam specjalnie dla nich oraz dla ciemnych żurawek. Rosły obok siebie i wyglądały fantastycznie, co bardzo mi się podobało, ale ładnie się też rozrosły, więc przeniosłam żurawki na nowe miejsce, bo dla nich dwóch było tutaj miejsca za mało.
Starzec popielny można traktować jak roślinę jednoroczną, albo też jako wieloletnią. Wszystko zależy od waszego pomysłu. U mnie większość sadzonek bardzo dobrze przezimowała bez okrywania. Wypadły tylko dwie na dwanaście, a pozostałe wiosną przycięłam na piętnaście centymetrów od gruntu i z kilku pędów rozrosły się tak, że wyglądają teraz fantastycznie. Kilka z nich nawet zakwitło, wypuściły drobne kwiaty w połowie lata. Ale to liście wyglądają cudownie, zwłaszcza w większej grupie. Rabata jest już przygotowana do sadzenia roślin cebulowych, ale zrobię to dopiero za kilka dni. Dalie kwitną od lipca do pierwszego przymrozku, którego u mnie na szczęście jeszcze nie było, a jest już prawie koniec października. Dlatego jeszcze podziwiam każdą z nich. W pobliskich ogrodach są już wykopane, ale ja przeciągam ten moment tak długo, jak jest to możliwe, bo teraz mam spokojny czas na podziwianie oraz podjęcie decyzji, ile chcę mieć ich za rok. Są u mnie już od ponad dziesięciu lat i moje kłopoty zawsze wiązały się z ich przechowywaniem, bo często po zimie traciłam ładne i rzadkie okazy. Ale teraz zimy są łagodniejsze, a w mojej działkowej piwnicy warunki zmieniły się na lepsze. Na dnie mam węgiel drzewny, który pochłania znaczną ilość wilgoci, a ona była powodem wszystkich moich problemów. Choć klimat staje się cieplejszy, to jednak nie odważę się ich przechowywać w gruncie do wiosny i wykopię je tuż przed pierwszą zimną nocą, a to będzie już za kilka dni. Ciekawa jestem, czy lubicie dalie i ile macie ich u siebie. Czy te kwitnące o tej porze bardzo zachęcają, by je mieć u siebie? Fioletowe kwiaty bodziszka Rozanne kwitnące w październiku są fantastyczne, a ostatnio przyniosłam sadzonki bliżej środka rabaty, by miały dla siebie więcej miejsca i dużo więcej kwiatów od wczesnej wiosny. Dwa lata temu posadziłam kilka niewielkich sadzonek obok siebie i tak się szybko rozrosły, że powstał zielony dywan z fioletowymi kwiatami, które przyciągają masę owadów przez cały sezon. To świetnie zadarniająca bylina, a do tego długo kwitnąca i łatwa w uprawie. Nie choruje, nie zjadają jej ślimaki, choć ma duże liście. I łatwo ją rozmnożyć przez podział korzeni, a można to zrobić już teraz w październiku lub zostawić tę pracę do wiosny. To powoduje, że jest bardzo poszukiwana i chętnie kupowana, o czym dowiedziałam się ostatnio u mojego dostawcy, który powiedział, że zwiększył produkcję, by zadowolić coraz większą ilość ogrodniczek i ogrodników. No i bardzo dobrze, bo jest tego warta.
Od niego mam też kilkanaście sadzonek trawy bambusowej Hakonechloa w odmianie Aureola. Posadziłam je w paru miejscach i po drugim sezonie widzę, że wszędzie mają duże przyrosty, z czego się ogromnie cieszę, bo chciałam mieć duże plamy tej rośliny w ogrodzie. Przed posadzeniem moczyłam długo sadzonki w wodzie, by korzenie się solidnie rozluźniły. A zadbałam też o podłoże, dając dużą garść obornika granulowanego. Pięknie dzisiaj wyglądają na obrzeżu narożnej rabaty, bo ich kolor wyraźnie oddziela trawnik od całej rabaty. Ta w sumie niepozorna trawa podoba mi się także pośród rozplenic i miskantów. Zwłaszcza teraz, kiedy wszystkie liście zmieniają swoje kolory, przechodząc dynamicznie z zielonego w żółty, bordowy, brązowy oraz czekoladowy. Słońce jest teraz dużo niżej niż latem i świeci pod większym kątem, a to sprawia, że czuje się jeszcze takie ciepłe, przyjemne lato. Kilkanaście kwitnących jeżówek także przedłuża letni sezon, a ja już zaplanowałam, że wiosną rozmnożę je, by rosły blisko siebie oraz w większych jednokolorowych grupach. Te odmiany rozsiewając się same mogą niestety nie powtarzać cech rośliny matecznej, dlatego je rozmnożę przez podział korzeni. Ale taką przyjemność zostawiam sobie już do wiosny. Niech się jeszcze rozrastają, bo jest i ciepło, i dużo wilgoci, a ich kwiaty nie będę ścinała, zostawię dla ptaków i posprzątam dopiero wiosną. Natomiast dzisiaj sprzątam rabatę z gaurą, bo różowe begonie stale kwitnące można już usunąć. Nie wyglądają najlepiej. Kwitły pięknie od maja. Sadzę je co roku w ogrodzie w różnych miejscach, ale przed przeniesieniem ich z donic do gruntu trzeba koniecznie je solidnie namoczyć w wodzie, czego w tym roku niestety nie zrobiłam, dlatego nie wyrosły zbyt duże. Z pewnością miały w tym miejscu za mało wilgoci. Za to gaura rośnie fantastycznie. Przycięłam ją przy ziemi w połowie sierpnia i teraz postanowiła, że znów zakwitnie. Przy tej pogodzie może jej się to udać. Podoba mi się ta bylina, ponieważ ma bardzo ładne, drobne liście, ładnie się rozkrzewia i długo kwitnie. Białych, delikatnych kwiatów ma wiele wzdłuż długich pędów, a te w podmuchach wiatru kołyszą się fantastycznie jak chmura motyli. Na obrzeżu rabaty mam bodziszka korzeniastego, który jest byliną zimozieloną. Jego liście wytrzymują mrozy i dopiero wiosną trzeba je usunąć, by od razu mogły się pokazać nowe, zielone. Bardzo lubię, jak kwitnie, bo ma morze różowych, drobnych kwiatów, a w tym samym czasie są różowe tulipany, dla których zrobiłam właśnie miejsce wokół nich. Cebule czekają na sadzenie.
Październikowe słońce i mało chmur na niebie przedłuża sezon o kolejne dni, a ja mogę prace ogrodowe podzielić tak, by mieć więcej czasu na podziwianie tego, co kwitnie na rabatach, bo jest ciepło i przyjemnie, choć ja najbardziej w ogrodzie lubię grzebać, przesadzać i rozmnażać. A w jakim teamie wy jesteście? Czy też lubicie wymyślać, grzebać i przesadzać? Czy raczej podziwiać i odpoczywać? Bo uważam, że i to jest niezbędne, by mieć dalszą chęć do działania. Więc życzę Wam pięknej pogody i dużo radości z własnych pomysłów w ogrodzie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam!